Trochę celowo, trochę przez przypadek w istocie układa się ten nastrój w naszym wieczorze wyborczym falowo, także teraz zajrzymy do sztabu, gdzie nastrój teoretycznie mógłby być dobry. Platforma Obywatelska. Platforma jest drugą siłą polityczną w Polsce, zdobyła ponad 13% głosów, ale umówmy się, 13% to nie jest to, na co liczyli liderzy Platformy. Tam jest Mikołaj Kunica. Mikołaju, jak może nie na samym początku, bo to widzieliśmy, ale już kiedy ochłonęli liderzy Platformy po kilkudziesięciu sekundach, jak zareagowali na ten wynik?
To znaczy ta pierwsza reakcja była rzeczywiście żywiołowa, ale patrzyłem na twarze trzech liderów. Tutaj reakcja już nie była tak żywa. Tutaj wszyscy się zastanawiają, czy to, co mówiłeś, czy to jest rzeczywiście, to jest drugie miejsce, ale czy to jest rzeczywiście dobry wynik. Koło mnie jest Andrzej Olechowski, człowiek, który 11 miesięcy temu w wyborach prezydenckich osiągnął wynik zbliżający się do 17%, dzisiaj 13%. Jak pan ocenia ten wynik? Czy to rzeczywiście jest dobry wynik, czy nie?
No, niewątpliwie udało nam się już zbudować bardzo istotne środowisko polityczne w Polsce, ale to jeszcze nie ma odzwierciedlenia w takim wyniku wyborczym, jakim byśmy chcieli. No, czeka nas jeszcze praca. Wolałbym, żeby to było między 15 a 20.
A co czeka nas w parlamencie? Panie marszałku, mogę chyba tak do pana mówić, rozmawiam z Donaldem Tuskiem. Jest pan podobno kandydatem na wicemarszałka Sejmu, to prawda?
Na razie czuję się współtwórcą dobrej sprawy.
A jak ten parlament będzie wyglądał? SLD ma 232 mandaty.
Potwierdza się to, co leżało u źródeł naszej decyzji wiele miesięcy temu, że trzeba za wszelką cenę ratować to, co się da z dość zdruzgotanej polskiej sceny politycznej, szczególnie tej części na prawo od SLD. I te wyniki dzisiaj to potwierdzają. My wiemy, że czeka nas gigantyczna praca, cięższa niż przez te ostatnie 9 miesięcy i ona w tym parlamencie na pewno będzie ciężka, ale powiem szczerze, no Bogu dzięki, że jest Platforma, bo gdyby nie było Platformy, to co by było?
Na razie to tyle. Gdyby nie było Platformy, to co by było? Nie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie. Tutaj wszyscy myślą, że byłoby źle.
Mikołaju, ale jest jedno pytanie, na które chciałbym, poproś, jeśli możesz, liderów Platformy, żeby pozostali obok ciebie, bo jest jedno pytanie, które w tym momencie musi być zadane.
Tak?
Przypomnijmy, z wyników, które państwu prezentowaliśmy, wyników wynika, ale niech będzie. Sojusz Lewicy Demokratycznej ma przynajmniej na teraz 232 mandaty. Gdyby ten wynik troszeczkę się zmniejszył, Sojusz może mieć 229 mandatów, a wtedy potrzebuje koalicjantów albo koalicjanta, przynajmniej jednego. Jeśli możesz, prosiłbym, żebyś zapytał liderów Platformy, czy oni dopuszczają na tym etapie, czy dopuszczają taki wariant, koalicję SLD z Platformą.
Tutaj liderzy, przerwę ci, bo Liderzy Platformy w tej chwili już wychodzą, ale no, nie ma już ich na sali. Rozmawiałem z nimi przed chwilą. Absolutnie taka koalicja jest niemożliwa przy żadnym wyniku SLD. Platforma nie zamierza współtworzyć ewentualnie rządu z Sojuszem Lewicy Demokratycznej.
Dziękuję Ci bardzo. To był Mikołaj Kunica, czyli na tym etapie jesteśmy w stanie powiedzieć, że prawdopodobnie, podkreślić, prawdopodobnie Sojusz Lewicy Demokratycznej będzie w stanie stworzyć samodzielnie rząd, ale z tego słowa prawdopodobnie wynika, że być może niezbędny okaże się koalicjant. Tym koalicjantem teoretycznie, można sobie wyobrazić, mogłoby być Polskie Stronnictwo Ludowe, bo było tym koalicjantem przez 4 lata od 93 do 97 roku. Mamy